Jeśli oglądasz to na telefonie, dostajesz 500 zł.
Ja mam 1500 złotych. Sprawdź, czy masz więcej ode mnie.
Jeśli masz mniej niż 50% baterii, to tracisz 200 złotych.
Jeśli byłeś dziś w szkole, dostajesz 300 zł.
Też chcę tak łatwo zarabiać.
Jeśli jeszcze nie polubiłeś tego filmu, tracisz 400 złotych.
Jeśli masz psa, dostajesz 200 zł.
Jeśli dostałeś ten film od znajomego, tracisz 100 złotych.
Patryku, przestań im ciągle zabierać.
SpongeBob, wiesz, że nie da się być bogatszym od pana Kraba.
Jednak masz coś w główce, Patryku.
Każdy, kto subskrybuje ten kanał, dostaje darmowe 300 zł.
Jeśli udostępnisz ten film znajomemu, dostaniesz 200 złotych.
Jeśli piłeś dzisiaj wodę, dostajesz 400 zł.
Jeśli jej jeszcze nie piłeś, to stracisz 100 złotych.
Słyszałem, że za napisanie swojej ulubionej emotki w komentarzu dostaje się 500 złotych.
Lepiej wyślij ją w komentarzu, inaczej zabiorę ci wszystko.
To co, ile dzisiaj zarobiłeś?